Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Państwa. Dzisiaj gościem naszym jest szef Powiatowej Komendy Państwowej Straży Pożarnej. Panie komendancie, proszę się przedstawić.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu. Starszy brygadier Grzegorz Kocon, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Bolesławcu.
Panie komendancie, nasza redakcja jest niedaleko Powiatowej Straży Pożarnej i często słyszymy sygnały i wyjazdy wozów bojowych Straży Pożarnej. Co się dzieje?
No nic się nie dzieje, pracujemy, służymy dla społeczeństwa. Nic się nie dzieje takiego nadzwyczajnego, choć rzeczywiście w tym roku, akurat w tym okresie teraz mamy, odczuwamy zwiększoną ilość wyjazdów w stosunku do roku analogicznego roku poprzedniego. Jest to różnica około, około dwudziestu wyjazdów, no znaczy tam w szczegółach, jeżeli tu się podeprę.
Czego jest więcej? Czego jest więcej? Pożarów czy wyjazdów innych?
Generalnie od wielu lat mamy już więcej wyjazdów do tak zwanych miejscowych zagrożeń, czy są to wszelkiego rodzaju inne działania niezwiązane bezpośrednio, bezpośrednio z pożarami, bądź też no, z działania takie, działania takie, w których zagrożenie nie przerodziło się w pożary. Są to wypadki drogowe, są to wyjazdy do wykrywania gazów spalinowych, są to, są to wyjazdy, pomoc na przykład policji, pogotowiu, no teraz w tej dobie akurat może pomoc, pomoc weterynarzowi powiatowemu.
No właśnie ostatnio, ostatnio widziałem taką akcję, w której Państwo pomagaliście złapać zwierzęta, żeby je chronić przed ptasią grypą. To też do Was należy takie działanie?
E, to znaczy podstawowym, to jest podstawowym zadaniem e, e, weterynarza powiatowego, lekarza weterynarii powiatowego, prawda?
Powiatowego, powiatowego.
Natomiast rzeczywiście w, we współpracy pomiędzy służbami, no jesteśmy w jakimś sensie służbami zespolonymi, tak, jednym z zadań naszych jest udzielenie pomocy, oczywiście w takich szczególnych, trudnych sytuacjach, a nie, a nie wtedy, kiedy, kiedy są rzeczy proste, łatwe i ten. Nasze działania, tak, były to dwukrotnie ostatnio takie działania,
Pomoc zwierzętom.
pomoc panu weterynarzowi, ale, ale zabezpieczenie naszych łabędzi bolesławieckich przed no, panującą wokół naszego powiatu, a być może już będącą na terenie naszego powiatu ptasią grypą. No cóż, to, to nie zna granic, choroby nie znają granic, one się przesuwają, więc pomagaliśmy w odłowieniu, że tak powiem, tych, tych, tych łabędzi.
No powiedzmy, że to jest takie jakieś inne działanie, które oczywiście pomaga, ale wróćmy do pożarów. W tym roku były jakieś dwa, trzy takie groźne pożary, gdzie spłonę, spłonęły całe domostwa. Co się dzieje? Jakie są przyczyny tych pożarów?
No niestety to nie jest coś szczególnego dla tego roku. Takie sytuacje się nam powtarzają systematyczne. Jest to związane z rozwojem społeczeństwa, z, z tym, że mamy, mamy do czynienia z większą ilością, znaczy no, no z życiem, po prostu z życiem. Natomiast e, rzeczywiście w tym roku trochę więcej mamy do czynienia z pożarami budynków. Co? Myślę, że tą podstawową przyczyną to są, to jest temperatura niska.
Czyli ogrzewanie, tak?
To jest, to jest chęć ogrzania się w miarę możliwości jak najlepiej, jak, jak, jak najtaniej czasami, choć nie zawsze to, to jest najlepszym rozwiązaniem. I, i w związku z tym, jeżeli ktoś nie dba o prawidłowe technicznie wykonanie danej czynności, no zdarza się, że coś następuje jakieś zapalenie się budynku.
A są podpalenia też?
Nie, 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 nie rozmawiamy tutaj o podpaleniach. Podpalenia to w ogóle bardzo szczególna taka sytuacja. E, Pojedyncze przypadki w skali roku się zdarzają, ale, ale to generalnie o takich, o takich działaniach nie rozmawiamy, dlatego że no tutaj policja prowadzi zawsze albo prawie zawsze działania e, dochodzeniowe i to ona stwierdzi, czy było coś takiego, czy nie.
Byłem, byłem, byłem na takiej... Mhm. Dochodzenia. Byłem na takiej akcji waszej straży, która no, gasiła zapaloną altankę. I tam były butle gazowe. I to było bardzo niebezpiecznie. Strażacy no, narażeni są na niebezpieczeństwo.
Każdy wyjazd nasz do działań zwiąże się z narażeniem na nieznaną sytuację. Nie przewidujemy, tak jak nie przewidujemy ilości działań, ilości wyjazdów, czy do pożarów, czy do wypadków. Nie zaplanujemy tego, bo różne są lata, czy też do działań przeciwpowodziowych na przykład. Tak samo jak wyjeżdżając do każdego tak naprawdę działania, nie wiemy, z czym się spotkamy, nie wiemy, czym nas sytuacja może zaskoczyć i co w choćby w takiej e, e, domku letniskowym czy domku na działce mogą się znajdować najróżniejsze rzeczy e, przechowywane tam przez właścicieli.
Które grożą niebezpieczeństwem wybuchowym.
Nie znaczy to, że nie jesteśmy całkowicie przygotowani, bo jednak no, nasza technologia czy nasze, nasze, nasza wiedza i doświadczenie e, e, pozwalają nam na przewidywanie szeregu sytuacji.
Macie wystarczająco, wystarczający sprzęt, odpowiednio wyszkolonych ludzi do tych wszystkich celów?
<laughs> Zawsze chciałoby mi się więcej sprzętu, chciałoby mi się mieć jeszcze lepiej przygotowanych ludzi do działań, ale ja naprawdę nie mogę narzekać. Uważam, że w tej chwili, jeżeli chodzi o wyposażenie sprzętowe komendy, tak małej komendy dodajmy, jesteśmy naprawdę bardzo dobrze dosprzętowieni. Jedyna rzecz, której nam w tej chwili brakuje, tak w sposób istotny, no to jest samochód do gaszenia pożarów leśnych, bo ten, którym dysponujemy, jest, jest już no, mocno zużyty, on ma ponad trzydzieści lat.
Zużyty.
Ale widzę gdzieś tam jaskółkę nadziei, że być może w ciągu dwóch lat otrzymamy od komendanta głównego, czy też w ramach zakupów Komendy Głównej nowy samochód. Mam nadzieję, że do tego dojdzie.
Jak...
Natomiast no, niewątpliwie drabina, którą pozyskaliśmy nie tak dawno przecież, no to to jest taki dla nas najważniejszy majstersztyk, można powiedzieć.
Jasne. Yy, tutaj w okolicy lasy płoną, wróćmy do tej sprawy, więc ten wóz bojowy do pożarów leśnych by się bardzo przydał, tak?
Proporcjonalnie do tego, jak paliły się lasy jeszcze dwadzieścia lat temu, czy nawet piętnaście lat temu, w tej chwili mamy niewielką ilość pożarów leśnych stosunkowo, ale musimy pamiętać, że to jest największy, chyba największy kompleks leśny. Ja tak się troszkę śmieję, że jak zaczyna się u nas, to kończy się pod Szczecinem.
No tak.
Jakby się tak naprawdę mocno rozpędzić na północ, ale Puszcza Bolesławiecko-Zgorzelecka, jak również w pewnym sensie to, że na tej puszczy, w tej puszczy znajduje się poligon wojskowy, no stwarza konkretne zagrożenia. Dzisiaj mniej może mamy, czy mamy lepsze zachowania e, mieszkańców czy, czy, czy gości, którzy wchodzą do lasu i dosyć bezpiecznie się zachowują, ale potencjalne zagrożenie występuje cały czas i w każdej chwili, a trzeba wiedzieć, że jeżeli nie chwycimy pożaru w lesie w zarodku, szczególnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z suszą, no to, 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 to zamiast jednego hektara będzie pięć, po pięciu będzie trzydzieści i to rośnie w takiej, może rosnąć przy silnym wietrze w takiej geometrycznej e, skali.
Yy, też w ostatnich latach przybyła Wam tutaj do obsługi, w cudzysłowie oczywiście, autostrada, gdzie są bardzo groźne wypadki. Jak tutaj sobie dajecie radę?
Generalnie na autostradzie nie dochodzi zbyt często do wypadków, natomiast rzeczywiście, jeżeli już dochodzi, to bardzo często są to wypadki złożone, duże prędkości, najechanie jednego samochodu na drugi, taki karambol, jaki zdarzył się teraz pod Piotrkowem, no szczęśliwie nam się jeszcze nie zdarzył, żebyśmy na dwóch nitkach go mieli, ale bywały sytuacje i co roku praktycznie przynajmniej jeden albo dwa karambole niestety na naszych autostradach się zdarzają. To jest kwestia techniki jazdy i, i prawdopodobnie kierowców dopasowania, zmęczenia. Jesteśmy przed granicą, ktoś chce bardzo szybko do granicy dojechać albo odwrotnie wjechał, bardzo mu się do domu śpieszy. No i ta jedna niby autostrada to jest taka bardzo, bardzo niby autostradą, ale, ale no, znaczy wiadomo, że to nie jest autostrada, natomiast no, tak jakby chciałoby się, żeby to była ta autostrada.
Z prawdziwego zdarzenia.
Natomiast rzeczywiście, jeżeli tam dochodzi do zdarzeń, no to jest ich, one potrafią być ciężkie i, i, i wtedy są potrzebne duże siły i środki do działania. Czy sobie radzimy? Tak, generalnie tak, oczywiście. Natomiast Niewątpliwie chcielibyśmy wrócić do czasu, kiedy wjazdy awaryjne na autostradę były bardziej otwarte z punktu widzenia służb ratowniczych oczywiście, bardziej otwarte niż w tej chwili, choć w porównaniu z innymi kolegami w Polsce to i tak jednak mamy trochę szybciej otwieralne te, te wjazdy na autostradę niż, niż oni. Ale też i są takie rozwiązania, gdzie dużo lepiej są rozwiązane i tam na pilota, że tak powiem, otwierany jest wjazd na autostradę.
Panie komendancie, ostatnio w Bolesławcu dużo było tak zwanych, albo jest, zatruć tlenkiem węgla. Ten problem jest bardzo trudny do rozwiązania. Co by pan radził tutaj mieszkańcom?
Czujki. Co ja radzę? Radzę czujki. Zastosować czujki wykrywające, czyli detektory wykrywające tlenki, tlenki, w ogóle gazy spalinowe, ale w tym również tlenek węgla, czyli ten produkt, produkt niepełnego spalania, który może się wydostawać, czy to z urządzeń potocznie zwany czadem, tak jest, który, który może być, może wydostawać się nam czy to z przewodów kominowych, czy też z przewodów spalinowych, czy tam, gdzie są źle użytkowane urządzenia gazowe, bo to nie musi być tylko komin, tylko spalane w kominie jakieś czynniki.
Potocznie zwany czadem, tak? Mhm.
Tak, rzeczywiście odczuwamy większą ilość zgłoszeń, wyjeżdżamy do takich działań. Nie zawsze jak przyjedziemy, okazuje się, że wykrywamy naszymi urządzeniami, dlatego że już takie pomieszczenie na przykład zostało wywietrzone, zostały otworzone drzwi.
Mhm.
Z punktu widzenia bezpieczeństwa ludzi jest to bardzo dobre. Z punktu widzenia naszego stwierdzenia, czy coś się tam znajduje, no to już jest troszkę gorsza sprawa, ale zakładamy, że takie sytuacje mogą być. Przy czym proszę pamiętać, szanowni państwo, że panie redaktorze, że czad tak naprawdę jest niewykrywalny normalnymi ludzkimi zmysłami. W związku z tym trudno jest powiedzieć, że to, co czujemy, bo dzwonią do nas ludzie, spodziewają się czasami bardzo dużo po nas, ale to, co czują, że to jest czad.
Mhm.
Nie, to prawdopodobnie jest, mogą być inne związki spalinowe, z którymi również może występować tlenek węgla. Bo czad jest bezwonny, bezzapachowy, niewykrywalny, dlatego czujki, czujki, które, czujki którymi, którymi będzie można ostrzec mieszkańców w mieszkaniu, bloku, budynku.
Czyli trzeba lżejszy od powietrza.
No one co prawda są bardziej tak pojedyncze na, dla, dla pomieszczeń, bądź też dla domków w swojej obsłudze, że tak powiem, mogą domek obsłużyć, natomiast nie no, całego bloku to trzeba by więcej troszkę czujek, nie jedna, może kilka.
Panie komendancie, jakby ktoś potrzebował pomocy Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej, co ma zrobić? Na jakie numery ma dzwonić? Widzę tutaj pan przyniósł takie plakaty.
Yy, może pan zaprezentuje. Yy.
Szanowni Państwo, to co akurat przyniosłem tutaj, panie redaktorze, przepraszam Państwo, to co przyniosłem, to jest taki program Czad i Ogień, program komendanta głównego, który właśnie ma zapobiegać, bądź też doprowadzić do jak największego, największej świadomości społeczeństwa i zapobiegać zagrożeniom, które powstają w trakcie czy to właśnie występowania tlenku węgla, czy też no, poprawić w ogóle nasze, nasze postępowanie.
Mhm.
Tu są wskazane numery sto dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Przy czym proszę pamiętać, że dzisiaj numer sto dwanaście, oczywiście alarmowy, ratowniczy jak najbardziej, ale odbierany jest w centrali we Wrocławiu. I to nie strażackiej, tylko centrali tak jakby podległej wojewodzie. Natomiast dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem jest to bezpośredni telefon do stanowiska kierowania w komendzie powiatowej, więc trochę to jest tak, że my lokalnie jak dostaniemy informację, my wiemy lepiej, gdzie dojechać, jak dojechać, łatwiej nam wypytać o, o rodzaj zagrożenia osobę dzwoniącą, a osoby dzwoniące proszę się nie, nie rozłączać natychmiast, tylko porozmawiać z dyżurnym, żeby on zdążył jak najwięcej zebrać informacji, jak najlepsze siły i środki skierować na dane miejsce. O tym programie, co jest ważne, zapraszam Państwa na stronę naszą Komendy Powiatowej, a jeszcze bardziej na stronę Komendanta Głównego. Tam w poradach dużo rzeczy można przeczytać o zachowaniu się, o, o, o zagrożeniach, które występują, o tym, jak bezpiecznie nawet się ewakuować, jak zabrać inne osoby z budynku, z bloku, czy też w jakiś sposób powiadomić. No są naprawdę szereg cennych informacji tam jest, jak również są tam różnego rodzaju konkursy dla dzieci, na przykład ogłaszane przez e, no, mojego szefa.
Yy. Panie komendancie, górnikom życzy się tyle samo zjazdów, co wyjazdów z kopalni. A co życzy się strażakom?
No cóż, no na pewno tego, żebyśmy wszystko w zarodku chwycili, bo jak my chwycimy w zarodku, to znaczy zagrożenie się nie, nie rozprzestrzenia i oczywiście, żebyśmy zawsze do remizy wrócili szczęśliwi i, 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 i zdrowi, w zdrowiu i szczęściu.
Tego życzę panu i wszystkim strażakom powiatu bolesławieckiego.
Bardzo dziękuję panu redaktorowi. Jak pan redaktor pozwoli, ja bym jeszcze chciał zwrócić się z podziękowaniami. Mam takie i z jedną prośbą, i z podziękowaniami.
Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że tą drogą podziękuję strażakom ochotnikom, którzy współpracują z nami we wszystkich praktycznie działaniach, czy to na terenie swoich miejscowości, czy na terenie całego powiatu. No i wzajemnie się uzupełniamy w naszych działaniach ratowniczych. Podziękuję również władzom samorządowym i leśnikom, którzy od dwóch lat wspierają mnie w budowaniu nowego systemu łączności na potrzeby komendy, na potrzeby działań ratowniczych i strażaków ochotników. Mam nadzieję, że jakby w tym roku udało się, to dopełnimy ten system i będziemy mieli lepszą, nie powiem, że idealną, bo nie ma takich rozwiązań aż takich, ale lepszą, na pewno troszkę lepszą łączność niż mieliśmy do tej pory, którą poprzednią zbudowaliśmy około piętnastu lat temu. Szanowni Państwo, proszę również o, poza tymi zagrożeniami, o których tutaj w kilku słowach rozmawialiśmy, proszę również o zwrócenie uwagi na dzieci. Nadchodzą ferie. W tym okresie dzieciaki różne rzeczy mogą wymyśleć. Proszę o jakąś opiekę, dbałość i, i wiedzę nad tym, gdzie one się będą znajdowały, żeby nam nie weszły na lód, żeby gdzieś któreś dziecko nie, nie stworzyło dla siebie zagrożenia. No i generalnie opiekę nad dziećmi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.